Jest sobota, drugiego września, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Czas na losowania. Ale zanim je rozpoczniemy, chciałbym zachęcić Państwa do gry w Ekspres Losy. Grać można w każdym punkcie Lotto, ponieważ są to loterie pieniężne, drukowane wprost z terminala z natychmiastowym wynikiem. Żeby grać, wystarczą już dwa złote. W Ekspres Losach można wygrać nawet dziesięć tysięcy złotych. Dodam, że graczom Ekspres Losów udało się już wygrać ponad pięćdziesiąt cztery i pół miliona złotych i to zaledwie od czerwca tego roku. A skoro mowa o wygranych, to wczoraj w Polsce w Eurojackpot padła wygrana trzeciego stopnia. Gracz w Częstochowie zdobył ponad milion sześćset tysięcy złotych. Serdecznie gratuluję. W Multi Multi każdy sam decyduje, ile liczb typuje oraz o jakie pieniądze gra. Wybierając grę w opcji z plusem, mogą Państwo wygrać dwa i pół miliona złotych, a dodatkowo zwiększając stawkę nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt sześć, trzydzieści jeden, dwanaście, szesnaście, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery. Liczba czterdzieści cztery jest plusem. W Mini Lotto codziennie do zdobycia są wygrane po kilkaset tysięcy złotych. Wczoraj za pośrednictwem strony lotto kropka p l padła piątka warta ponad trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Rozpocznijmy losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. jeden, trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy. W kaskadzie do zdobycia jest ćwierć miliona złotych. Taką wygraną może się już pochwalić ponad czterystu czterdziestu graczy. A zwycięzcą zostaje ten, kto wszystkie wylosowane liczby odnajdzie w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb. Wylosowane zostały liczby dwadzieścia cztery, czternaście, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, sześć, dziewięć, pięć, dwadzieścia, jeden, dziesięć. W Ekstra Pensji do zdobycia jest pensja na lata. Grając na przykład za pięciokrotną stawkę mogą Państwo zdobyć pensję w wysokości aż dwudziestu pięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwanaście, szesnaście, trzynaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba dwa. W ekstra pensji warto grać z ekstra premią i wygrywać premię od ręki. Największa może być warta nawet milion złotych. Zapraszam na losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, osiemnaście, dwadzieścia osiem, pięć, trzydzieści. A ostatnią wylosowaną liczbą ekstra premii jest liczba jeden. Za chwilę mamy szansę powitać pierwszych w tym miesiącu Lotto milionerów. Czekają na nich duże wygrane. W Lotto do zdobycia może być ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych, a w Lotto Plus okrągły milion złotych. Trzymam za Państwa kciuki. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści sześć, jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, jedenaście, pięć. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. dwanaście, osiem, czterdzieści dwa, dziewiętnaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć. Na stronie lotto kropka p l sprawdzą Państwo wyniki losowań i zagrają w gry Lotto. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić się odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i wytypować liczbę. Takim sposobem gra już ponad milion osób. W wieczornym studiu Lotto to wszystko. Zapraszam Państwa na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady, które poprowadzi Agata Jasińska. Spokojnej nocy, do zobaczenia.
Nim hot dog się obróci, nim kasjerka resztę zwróci, nim w kawie mleko spienisz, ekspres losy w kasę zmienisz, nim palec spust naciśnie, nim maszyna sok wyciśnie, nim ketchup z bułki kapnie, w ekspres losy szczęście chapniesz. Ekspres losy, ekspres losy, szybkie tempo, kasy stosy, ekspres losy, ekspres losy, wygrywania nigdy dosyć.
Nowa gra Ekspres Losy. Wygrana szybka jak gra.